Cześć wszystkim. Przed nami kolejny odcinek świąteczny, trzeci już. Przygotowałem zdrapki za sześćdziesiąt trzy złote plus do tego siedem żabek, także mamy wkład równy siedemdziesiąt siedem żabek było kupowane pięć minut wcześniej niż te losy, które były na wczorajszym odcinku. No, żabkę mam właściwie obok kolektury, więc no nie trwało to zbyt długo. A co jeśli chodzi o zdrapki? No to mam tutaj szczęśliwe linie, akurat będą właśnie z tą siódemką dopasować do wyrównania wkładu. Czas na premium wiśniowe to za pięć złotych, zadyszkę mamy Crazy trzy siódemki, numerek trzeci, Zodiaka, Vive la Casa to już jest za dwadzieścia z numerem trzecim i świąteczny kalendarz. No wiem, że codziennie zdrapany, ale na odcinku w sumie pasuje jako też świąteczna zdrapka, więc mamy taki z numerem dziesiątym. A te siedem żabek, o, przedstawia się następująco. O, muszę sobie schować, żeby nic nie podejrzeć. <laughs> Także zaczynamy kolejny odcinek. No to od tych szczęśliwych linii sobie zaczniemy. Pierwsze dwa symbole, jakie przyjdzie wydrapać, to klucz i kości. O, klucze się pojawiły. To nie jest takie oczywiste. Czy jeszcze coś? Nie, kości nie ma. Trefl i arbuz. Szukamy, szukamy. Czy coś będzie? Trefl, arbuz. Arbuz tylko jeden wleciał. Trefelek już się gdzieś stracił. Gwiazda i krab. Mamy gwiazdę, bardzo ładnie. Czy jeszcze coś? No nic poza tym nie ma. Dalej pik i jabłko. Pik jest tutaj, jabłko nawet obok. Tutaj jeszcze dwa jabłuszka i jeszcze mamy tutaj pik na dole. Chyba wszystko, nie? Może coś z tej strony teraz. Gruszka i truskawka. O, mamy tu w jednej linii. Czy jeszcze coś? Gruszka, truskawka? No nie. Także dalej cytryna i garniec. Szukamy, szukamy. Mamy garniec. O, tu była grucha oczywiście pogubiona. No i chyba wszystko. Kwiat i sakwa. Kwiat tu, sakwa tu i jeszcze tu mamy sakwę i jeszcze jednego kwiatka. Ananas i tęcza. Gdzieś tutaj ananas był. Właśnie mamy ją. I to wszystko. Dzwon i wiśnie. O, jak ładnie w jednej linii, ale no, brakuje tego końcowego sznytu. Tu mamy kolejne wiśnie i tu mamy jeszcze dzwon. Dalej mamy słońce i biedronkę. To chyba nic za bardzo nie przyniesie. No właśnie. A ostatnie dwa to księżyc i podkowa. I one chyba też nam tutaj nic nie przyniosą, co by było miłe dla oka i portfela. Dokładnie. W Z kontrolne, także można skreślić.
Dobra, siedem żabek. O, nie przygotowałem sobie gry smaków. No dobra, będziemy tak to sprawdzać. czterdzieści sześć jest? Nie ma. pięćdziesiąt cztery? Nie ma. czterdzieści pięć mamy, czterdzieści dwa mamy i pięćdziesiąt dziewięć nie ma. Było blisko. czterdzieści dziewięć nie ma, dwadzieścia dwa nie ma i tutaj ostatnie listki osiemnaście nie ma i trzydzieści dziewięć jest, jedenaście nie ma. Także niestety siedem żabek poszło się pokumkać gdzieś indziej. Dobra, no to szukamy siódemek. Crazy przed nami. I zobaczmy, jak się tutaj to będzie kształtować. Tutaj nic, tutaj nic, <clears throat> tutaj też nic, no to specjalnie nie dziwi. Entuzjazm Level Master. Tutaj też nie, tutaj nic, tutaj nic, tutaj nic i tutaj też nie, czyli pusto. Teraz coś za piątkę, czyli czas na premię. trzydzieści trzy, dwadzieścia sześć, siedemnaście i trzy. I mamy tak. dwanaście, trzydzieści, osiem, dwadzieścia dziewięć i osiemnaście. A co poniżej? dwadzieścia cztery, dwa, jeden, trzydzieści cztery i trzydzieści pięć, czyli też się tutaj nic nie zadziało. Dobra, poszukamy gwiazdek bądź księżyca. A z jakim efektem? Kompas, statek, delfin, konik, ziemia, U F O, chmury, żółw i gwiazdka. Pięknie. Flaming, sputnik. No, te pozostałe symbole już tutaj nic nie dają. Słońce, kotwica i syrena. Także wracamy do gwiazdki i nawet dwadzieścia złotych wydrapujemy. Proszę bardzo. Dobrze, to przed nami wiśniowe. Banan i arbuz. Tutaj tylko przypomnę, szukamy siódemki. I proszę bardzo, mówisz i masz. Naprawdę czary mary ostatnio. <clears throat> Słońce i winogrono, także wracamy i wydrapujemy piąteczkę. No dobra, dwadzieścia pięć złotych już mamy, zostają tylko dwie zdrapki, czyli kalendarz i Viva la Casa. No tutaj nic, piątka, szóstka to ciuchcia, bałwanek, tutaj mamy kożuch i renifera. Dobrze, próbujemy dalej. dziewięć, dziesięć, dalej gwiazdek nie ma. dwanaście, kartka, może od razu tutaj poniżej siedemnastkę. Tutaj nic, tutaj nic.
Skarpeta i osiemnastka to kula. Dobrze, dalej niestety pusto. Rękawica, stroik, tutaj mamy lizaka i ostatnie trzy okienka. No, żadnej gwiazdki nie było, jedynie szansa tutaj gdzieś w tych polach bonusowych. A jak będzie faktycznie trzydzieści trzysta, dwadzieścia, dwadzieścia. No i się tutaj wszystko prawie że zdublowało. A tutaj mamy Mikołaja, moi drodzy, o proszę bardzo. Aż mnie teraz wyrwało z laci normalnie. dziesięć złotych. Szok i niedowierzanie. Dobra, pierwszy Mikołaj w sezonie. Mam nadzieję, że nie ostatni. Viva la kasa. Kończymy. siedemnaście, dwadzieścia siedem, szesnaście, dwadzieścia osiem i piętnaście. A co przyjdzie wydrapać albo znaleźć? O coś grubego, ale czternastki nie mamy niestety. Jest to klasyczny, rozpoczynający zdrapkę łobok. trzydzieści osiem, trzydzieści, dwadzieścia jeden, trzydzieści trzy i dwadzieścia pięć. Tutaj nie mamy. Kolejna linia dziewiętnaście, osiemnaście, trzydzieści dwa, jeden. To też się nie znajduje w tych wygrywających liczbach. No i tutaj już końcówka. siedem, trzydzieści sześć i zostaje ostatnia linia. Czy trafi się na końcu jakaś wygrana? trzydzieści jeden, dziewięć, trzydzieści cztery i dwadzieścia dziewięć. No niestety coś ta Viva la Casa nie za bardzo współpracuje. No i moi drodzy, to co dzisiaj się udało wydrapać jest w tych trzech zdrapkach. Mamy piątkę w Wiśniowej, mamy dwadzieścia złotych pod gwiazdką w Zodiaku i mamy niespodzianka, rzadki widok Mikołaj, dziesięć złotych przyniósł w bonusie, czyli trzydzieści pięć na siedemdziesiąt. Mamy dokładną połówkę. A teraz przyjdzie czas na wydrapanie trzeciego okienka w kalendarzu tutaj od Beatki i trójeczki, jeśli chodzi o nasz tutaj plik całego pakietu świątecznego kalendarza. Także sobie tutaj drapiemy i pod tą trójką mamy double oraz nauszniki, ale no niestety nic to nie daje. A teraz mamy kalendarz, numerek trzeci w kolejce. I co my tu mamy? Sople, czapkę, tutaj sanie, pod czwórką mamy kulę. Dalej piątka, bęben, renifer, łyżwa oraz szyszki. Dalej, pod dwunastką, może tak sobie polecimy. Lizak, świeca, choinka, kartka i stroik. No, niestety dalej nic. Ale spokojnie, przyjdzie dzień, że gwiazdki się posypią.
Tutaj nic, pod osiemnastką mamy skarpetę, no i jeszcze tutaj parę pól. Dziewiętnastka to skrzat, tutaj mamy rękawice, dzwonek, tutaj mamy bałwanka i ostatnie dwa okienka też nie przynoszą gwiazdki. No to może bonusy, znowu by się coś powtórzyło. Jak na odcinku byłoby to ciekawe. No ale nic trzy razy, a tutaj mamy co? No konik, czyli trójeczka też przegrana. A, jeszcze zapomniałem, jutro się widzimy na premierce i będzie to zdrapka Galaktyczne siedem. Taka kopia już zdrapki podobnej, chyba tam też coś z siódemką było. No więc kolejna druga zdrapka w ofercie Lotto, byle tylko wygrane szły w parze. Trzymajcie proszę kciuki i do zobaczenia.